Witam. Temat dzisiejszego spotkania to obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych. Pod tematem napisałam dwa przykłady, które są przypomnieniem naszych poprzednich zajęć. Wyrażenie arytmetyczne jest to wyrażenie, w którym występują liczby i znaki działań. Wyrażenie algebraiczne powstaje wtedy, kiedy do liczb i znaków działań dołączymy jeszcze litery. Zanim przejdziemy do omawiania dzisiejszego tematu, jest taka ważna rzecz, którą chciałabym, żebyście zapamiętali. Jeśli dostajemy zapis dwa a, to oznacza dwa razy a. Xy to się równa x razy y. Co to oznacza? Że jeśli pomiędzy liczbą a literą, bądź literą a literą nie ma znaku działania, to jest tam znak mnożenia. Omawiając dzisiejszy temat, posłużę się przykładami, na których pokażę, jak należy obliczać wartości wyrażeń algebraicznych. Pierwszym wyrażeniem, które będziemy analizować, jest wyrażenie trzy x minus pięć i mamy obliczyć wartość tego wyrażenia dla x równego minus dwa. Przepisałam to wyrażenie. Pierwszą rzecz, którą zrobiłam, to pomiędzy liczbą a literą uzupełniłam znak mnożenia. To jest znak, który najprawdopodobniej nie będzie ani wydrukowany. Sami musicie o tym wiedzieć. W momencie, kiedy w miejsce x będziemy podstawiać liczbę minus dwa, pojawi nam się liczba i obok kolejna liczba. I ten znak mnożenia musi zostać napisany. Podstawiam. Trójkę przepisałam, znak mnożenia przepisałam. W miejsce x podstawiłam liczbę minus dwa, minus piątkę przepisałam. Z wyrażenia algebraicznego, o dokładnie tu z literą, powstało wyrażenie arytmetyczne. Tu już nie ma liter, tu są same liczby i znaki działań. Według kolejności działań obliczam. Pierwsze mnożenie trzy razy minus dwa to jest minus sześć, minus pięć przepisane, minus sześć minus pięć daje wynik minus jedenaście. Obliczyłam wartość liczbową wyrażenia trzy x minus pięć dla x równego minus dwa. Kolejny przykład wygląda tak. dwa dodać trzy x minus y i mam obliczyć wartość tego wyrażenia dla x równego minus jedna trzecia, y równego minus dwa. Przepisuję wyrażenie algebraiczne, ponieważ jeszcze ma litery. Uzupełniam znak mnożenia pomiędzy trójką a x.
I zaczynam podstawiać. Dwójkę przepisałam, znak plus przepisałam, trójkę przepisałam, razy w miejsce x podstawiłam minus jedną trzecią, to jest podstawiony x, minus przepisałam, w miejsce y podstawiłam minus dwa, to jest mój podstawiony y. Z wyrażenia algebraicznego powstało wyrażenie arytmetyczne, więc mogę liczyć. Kolejność działań, moi drodzy, pamiętamy. Gdyby było potęgowanie, byłoby jako pierwsze wykonane. Nie mamy potęgowania, ale mamy mnożenie, mamy dodawanie. Liczymy. Dwójka do przepisania. Działanie pierwsze do wykonania to jest mnożenie. Liczba dodatnia razy ujemna daje wynik ujemny. trzy razy jedna trzecia to jest jeden, a więc ta minus jedynka to jest wynik tego mnożenia. Minus i minus już wiemy z poprzednich zajęć, że dwa minusy oddzielone nawiasem dają plus, czyli minus i minus plus dwa. Powstało nam takie działanie, takie, takie działania do zrobienia. dwa odjąć jeden plus dwa daje wynik trzy. To wyrażenie algebraiczne przemieniło się w arytmetyczne. Ostatecznie otrzymaliśmy wynik trzy. Obliczyłam wartość liczbową wyrażenia. Cel tego naszego, moi drodzy, dzisiejszego tematu to było, żebyście się nauczyli podstawiać poprawnie, pamiętać o tym, że jest znak mnożenia pomiędzy liczbą a literą, bądź literą a literą. No i oczywiście przypomnieć sobie kolejność działań, zasady działań i umiejętność liczenia. Zadanie domowe, podręcznik, strona sto osiemdziesiąta szósta, zadanie pierwsze, drugie i trzecie. Ćwiczenia, strona dziewięćdziesiąta druga cała. Moi drodzy, ja Was serdecznie pozdrawiam. Będziemy się spotykać co dwa dni. Kolejne tematy z podręcznika robić. Tymczasem się z Wami żegnam. Zdalne lekcje. Zostań w domu. Pozdrawiam.